Polska będzie prawdopodobnie największym beneficjentem środków, które mają służyć realizacji celu neutralności klimatycznej Unii Europejskiej do 2050 roku. Będą to pieniądze z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji Energetycznej. Mają one służyć przemianie całej gospodarki polskiej z naciskiem na energetykę po to, aby do połowy wieku była jak najmniej emisyjna i zmierzająca ku celowi zerowej emisyjności, który został wyznaczony dla całej Unii Europejskiej. I te środki mogą służyć z jednej strony jako mechanizmy, jako środki osłonowe dla tych dziedzin gospodarki, jak górnictwo, które będą schodzące, które będą raczej traciły na dążeniu ku neutralności klimatycznej, a z drugiej strony jako napęd do skoku rozwojowego ku całkiem nowym dziedzinom gospodarki. I nie chodzi tylko o odnawialne źródła energii, to także gospodarka wodorowa i inne nowoczesne technologie, które Polska będzie mogła rozwijać szybciej dzięki środkom na rzecz sprawiedliwej transformacji energetycznej, która nie powinna nikogo pozostawić bez wsparcia. Taki jest sens tego mechanizmu pomocowego, który Komisja Europejska przyznała krajom europejskim.